Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym trochę więcej omówić w zakresie zestawień, jakie mamy dostępne w Mozarcie i skupić się najbardziej na tych zestawieniach, raportach pracowników. By otworzyć sobie zakładkę z zestawieniami, musimy skorzystać z tego menu głównego, który wyświetla nam się w górnym lewym rogu. Natomiast nad tym takim, który mamy w tej linii niżej, znajdziemy zestawienia. Mamy tutaj cały szereg różnych zestawień, różnych raportów, które są wykonywane pod względem analitycznym, gdzie możemy sobie zestawiać dane dotyczące czy to materiałów, czy wykonanej pracy, czy kosztów i inne, które tutaj w Mozarcie mamy skonfigurowane. Dzisiaj chciałabym się skupić trochę szerzej na zleceniach pracowników i raportach pracowników, ponieważ są to najczęściej używane przez naszych klientów zlecenia, zestawienia. Zlecenia pracowników. Jest to moduł, na którym, tak jak Państwo widzicie, możemy sobie pobrać informacje. Wystarczy wskazać odpowiedni zakres dat i pobrać. I tu pojawią nam się informacje odnośnie zleceń pracowników, którzy zostali do tych zleceń przypisani. Tutaj możemy sobie za pomocą tego okienka zestawić wszystkie zlecenia, które są przypisane do pracowników i będziemy mieli informacje takie jak status tego zlecenia, czyli status, który informuje nas o tym, czy zlecenie jest otwarte, czy zamknięte. W oznacza takie rozpoczęte zlecenie, Z jest zamknięte. Mamy imię, nazwisko pracownika, data zakończenia zlecenia, jeżeli to zlecenie ma status zamknięte, oraz produkt, który jest do zlecenia przypisany. I tutaj mamy już dalej, tak jak widzimy, ilości. Mamy tutaj ilość planowaną, czyli tą, która została w zleceniu określona. Stawkę, jeżeli mamy tu podaną stawkę, to również, jeżeli mamy stawkę podaną do produktów czy do zleceń, będzie się ona tu wyświetlała. Będziemy mieli informację o punkcie monitorowania, do którego przypisany jest produkt główny ze zlecenia, symbol, nazwa tego, data rozpoczęcia zlecenia oraz ilość wykonana w tym zleceniu. To są takie podstawowe informacje. To zestawienie daje nam obraz trochę szybciej, możemy sobie wtedy zwizualizować to w formie listy, jeżeli chcemy po konkret, konkretne zlecenia przeanalizować, czy to zlecenia, które wykonuje konkretny pracownik, czy z konkretnego dnia. Jeżeli chcielibyśmy wykonać na przykład filtrowanie po konkretnym pracowniku, możemy sobie przesunąć tego, który nas interesuje, na przykład na ten panel grupowania, oczywiście tą kolumnę, którą chcemy. I tutaj będziemy mieli pogrupowane, pogrupowanych pracowników razem ze zleceniami do nich przypisanymi. Tu możemy sobie w taki sposób to uporządkować. Poza tym, że możemy to w ten sposób wyselektować, możemy sobie też nazwisko wprowadzić po prostu w, w tym, w tym wersie pod nagłówkami kolumn, by móc wyświetlać informacje tylko o tym konkretnym pracowniku. I wtedy będziemy mieli w danym zakresie listę zleceń, które są w realizacji, które są zaraportowane przez konkretnego pracownika. Więc jest to taki podgląd, który daje nam możliwość sprawdzenia tej informacji o zleceniach pracowników. Jeśli chodzi o pracowników jeszcze, mamy w zakładce zestawienia również raporty pracowników. A tutaj mamy już to trochę szerzej w zakresie samych pracowników, więc będziemy mieli więcej informacji o raportach, którzy, które, te pracow-, które przez tych pracowników zostały wykonane. Tutaj tak samo jak na tamtym oknie w pierwszym kroku należy wskazać zakres dat. Pobieramy informacje. I tutaj w takim domyślnym widoku mamy od razu to filtrowanie, grupowanie po pracowniku. Oczywiście możemy to w taki sposób zostawić, możemy sobie to filtrowanie usunąć, możemy kolumnę przesunąć na wysokość pozostałych kolumn. <clears throat> Jednakże jeżeli zostawimy to sobie w takiej formie, przy rozszerzeniu będziemy mieli te informacje o raportach do konkretnych zleceń, które wykonane zostały przez wskazanego pracownika. Informacje, jakie mamy tu w standardzie: numer zlecenia, produkt, ilość produktów, ilość operacji, która została zaraportowana, nazwa tej operacji, czas trwania tej operacji. I tu oczywiście będziemy mieli te czasy, jeżeli wprowadzamy sobie te dane ręcznie z poziomu raportu pracowników na wersji desktopowej w momencie raportowania na wydziale lub jeśli korzystamy z raportowania w formie modułów W W W, gdzie zwykle te czasy mamy zliczane. To wtedy od momentu rozpoczęcia do momentu zakończenia raportowania przez pracownika będzie trwał pomiar czasu, który później w info o zleceniu będzie widoczny dla wszystkich zleceń poszczególnie lub w formie zestawienia raportu pracowników, gdzie będziemy mieli po konkretnych zleceniach informacje o czasie trwania konkretnej operacji, która została do tego zlecenia przydzielona. Poza tym, co tutaj widzimy w standardzie, czyli stawki, wartości, nazwy, symbole punktów monitorowania, maszyny, ilości braków, przyczyny błędu, opisu operacji, typy operacji, jeżeli operacje mamy zakwalifikowane w jakieś typy, kody produktów, dokumenty. Tutaj też będziemy mieli informację, jakie dokumenty zostały wygenerowane do zleceń. Jeżeli zlecenie zostało już zaraportowane i zamknięte, pojawi nam się informacja o tych dokumentach przychodowych. Możemy też sobie tutaj dać info, czy jest to agregujące zlecenie, jeżeli korzystamy z agregacji. Mamy też kod odbiorcy czy kod operacji. Oczywiście tak jak większość naszych kolumn w Mozarcie, tą kolumnę również możemy przystosowywać, jeśli chodzi o zakres wyświetlanych informacji. Możemy sobie filtrować, grupować po, konkre-, po każdej z kolumn, którą tutaj mamy. Możemy sobie dodawać lub usuwać informacje, które nas nie interesują. Jeżeli wybierzemy na wysokości nagłówek kolumn listę pól, to będziemy mieli w tym naszym dostosowaniu jeszcze cały szereg innych informacji, które możemy dołączyć do tego zestawienia. Wybór jest bardzo duży, wystarczy sobie tutaj te informacje przejrzeć. Możemy te wszystkie dane, które tutaj są, umieścić na wysokości nagłówków, tak by potem te informacje już wyświetlać. Jeżeli wybierzemy którąś z interesujących nas ilości, <clears throat> będziemy mieli informację o kolejnej danej, która została tutaj umieszczona. O czym też należy pamiętać przy dodawaniu takich kolumn, a mianowicie o zapisaniu widoku okna, by przy kolejnym logowaniu się, przy kolejnym otwarciu tej zakładki mieć wyświetloną tą samą ilość kolumn z tymi samymi informacjami. Jeżeli jakieś informacje nas nie interesują, wystarczy przesunąć to w górę, tak jak to wykonałam przed chwilą, wtedy ona automatycznie ta kolumna powraca na listę do dodania, natomiast tutaj już nie będzie widoczna. Tu możemy właśnie sobie takie informacje wyszukiwać, te informacje możemy sobie zestawiać. Oczywiście te informacje możemy eksportować na przykład do Excela. Jeżeli robimy jakieś zestawienia dla, dla pracowników jeszcze na zewnątrz, poza Mozartem, możemy sobie to w taki sposób katalogować, możemy to drukować. Mamy też możliwość stworzenia edytowalnego wydruku. Tak jak większość wydruków, które mamy w Mozarcie, są one konfigurowalne z poziomu naszego kreatora wydruków Amadeusza i możemy tam sobie również informacje, które są nam potrzebne, jeżeli chcemy coś wygenerować w formie wydruku, dodać. Oczywiście jest tu opcja z popraw czy wyświetl info o zleceniu. Jeżeli wybierzemy konkretne zlecenie podświetlone, podświetlimy któreś z tych, które tu mamy, możemy tutaj tym skrótem wyświetlić jeszcze więcej info o samym zleceniu, jeżeli interesuje nas to konkretne zlecenie. I wtedy będziemy mieli wszystkie informacje o tym zleceniu w zakładkach info o zleceniu. Jak wybierzemy sobie dodaj, to pozwala nam z tego miejsca na przykład jeszcze do konkretnego raportu, konkretnego zlecenia, które zaznaczyliśmy, dodać jeszcze raport pracownika. Czyli w ten sposób możemy sobie te zestawienia tutaj poprawiać. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.